Witajcie. No i gramy no znowu w Call of Duty WWII. Dzisiaj misja Ren. I to jest chyba ostatnia misja. Więc bez przedłużania lecimy.
Marzec 45. Z 9. Pancerną i 99. mamy zająć most. Jak się przedrzemy, to opór niemiecki załamie się.
Pragnę być przy Hazel, przy narodzinach naszego dziecka. Ale muszę przekonać Pearsona, żeby dał mi walczyć. Muszę odnaleźć Zussmana. Wiem, że on by mnie ratował. Jeżeli nie wrócę do domu, to czuwaj nad nimi, bracie.
Wow, wow. A co ty tu robisz?
A jak myślisz?
Ryzykujesz.
Ej, ja bym tam nie właził. Pearson dawał gaźnik.
Dzięki za cynk.
No to wchodzimy. O, i nas zobaczył.
No kurwa, jaja sobie robisz.
Nie zostawię Zussmana na pastwę.
Pozwierzaj się kapelanowi. Tu nie ma miejsca dla gnoja, który nie wypełnia rozkazów.
Postąpił pan wbrew rozkazom i nie zostawił swoich ludzi w Kasserine.
Co żeś kurwa powiedział?
Słyszał pan.
Wypierdalaj, póki jeszcze możesz.
Davis mi mówił, to nie twoja wina. Próbowałeś tylko ocalić swój pluton.
O kurde.
Spieprzaj!
Przywalił mi.
Spieprzaj!
Nigdzie się nie wybieram.
Spieprzaj, mówię! Nóż, kurwa! Miałem rozkaz się wycofać. Ale ja po prostu chciałem się popisać. Powiedziałem ludziom, że utrzymamy przełęcz do przybycia posiłków. Ale te nie nadeszły. Nigdy nie nadeszły. Pewnie masz rację. Skazałem ich na śmierć. Teraz idź.
Bez plutonu nie idę.
Wydaje ci się, że masz jaja. Spróbuj skupić się na zadaniu, gdy dookoła każdego dnia twoi ludzie padają jak muchy.
Turner nigdy nie poddałby się!
Turner nie żyje!
Niech jego ofiara coś znaczy! Żadna ofiara zbyt wielka!
Co ty wiesz o poświęceniu? Nic!
Nic, a to! Zwolnienie z honorami podpisane przez Davisa. Mój bilet do domu. Tam mogłem mieć wszystko. Powitanie godne bohatera. Nawet brązową gwiazdę.
Ale mam tu jeszcze zadanie.
Ciebie chyba pojebało.
I to jeszcze jak.
Dobra, do szeregu.
Sierżancie?
Do szeregu mówię, kurwa. Jeśli chcesz wrócić, to teraz. Nie waż mi się włazić w drogę.
No i wróciliśmy.
Widzę, że rodzina w komplecie.
Nie.
Nie cała.
Dokładnie, jeszcze Zussman.
Weźmy ten most i znajdźmy naszego brata.
To jest plutonowy.
Jeśli Zussman żyje, to po drugiej stronie. Musimy tylko zająć most.
No i zajmiemy. Nam się nie uda.
No dobra, oto i on! Ostatni most na Renie!
Przeprawimy konwój i jesteśmy u fryców. I pozamiatane.
Wszystko albo nic. To tutaj zmierzaliśmy.
O kurde. No to jest z grubej rury.
Dobra! Za mną, ruchy!
O kurde.
Musimy zabezpieczyć wejście na most!
Tak jest, ser!
Jazda! Hej! Nie próbuj mnie zawieść, dostałeś drugą szansę!
Nie zawiodę. Ruchy.
No i w końcu Danielsowi jąderka urosły. Jednym słowem powiedzieć.
Konwój będzie nas osłaniał przy podejściu do mostu!
Co mamy? Bara i to...
Ruszajmy!
<gasps> Nie, nie gadaj, że to jest ten sam.
Ogień krzyżowy!
Dobra, ja myślałem, że to jest ten co z początku.
Idziemy! Dotrzeć do mostu!
<laughs> Aj, ciekawe ile śmierci mam ogólnie już w tej grze.
Ogień krzyżowy! Wprost drogi! Idziemy! Dotrzeć do mostu! Nie zwalniajcie!
Nie zwalniać, nacieramy dalej!
Może ten karabin jednak nie jest taki zły? Dobra, jest zły.
Uwaga na ogień, zbieg!
O, no, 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 no. Tak się nie bawimy. Ojej, tak. To oni nie będą wiedzieć, co się dzieje.
Rzucam dymny!
Szkopy za workami z piaskiem! Ruchy, ruchy! Biegiem na most!
Ale dziwnie, że jeszcze tego questa nie zrobiłem. Dobra, myślałem, że to nasi tak przez chwilę.
Do przodu!
Pancerszlek!
Wszystko za nami wybucha. O, no wychyl się. Dobra, wychodzimy stąd. Bo ja czuję, że więcej nic nie zdziałamy.
Przedrzyj się do wieży! Musimy uciszyć te KM-y!
Dobra, to co?
Przypalam!
Dobra. No, pięknie ich przypalił.
Mam granaty i dymne!
Fajnie. A ten co?
Mam granaty i dymne!
U nas czysto!
No nie musisz 5 razy powtarzać, że masz granatę. Dymne.
Oddział za mną! Idziemy na most!
Teraz jak zejdę, to on pewnie ucieknie z tymi granatami.
Krwawe wysadzą ten most. Musimy ich zatrzymać. Stiles, co jest?
Rzucają co mają. Dajcie nam trochę czasu. Zajmiemy się ładunkami.
Pójdę na szpicy, a Daniels i Stiles osłonią saperów. Pytania? Gotowi?
Sorry.
Idziemy!
Znowu źle kliknąłem, widzowie.
Idziemy!
Wy dwaj! Zajmijcie się ładunkami pod głównym przedziałem.
Szkopy się wycofują! Uwaga, nie wychylać się!
Prawie bym spadł do dziury jeszcze.
Przed nami! Na twój strzał, Daniels.
Na mojego smoka.
Rzucam granat dymny! Rzucam granat!
Dobra, o to chodziło.
Ja to rozbroję!
No daj.
Wysadzają most!
O kurde.
Kto ranny? Kto wciąż może walczyć?
Masz ten dym, Aiello?
Wytrzymał jebaniutki.
Może poczekajmy na cel.
Zmietli swoich własnych ludzi.
Banda oszołomu.
Wstawać i ruszać się! Wciąż mamy robotę do wykonania!
Dokładnie.
Hej! Oznacz celem moździerzą!
Słyszycie?
Aiello, potrzebuję dymnego.
A mi nie chce... No dasz mi ten dymny?
Podaj ten dymny!
Zleć z mostu! To dla ciebie!
W końcu.
Leci granat! Wyrzucam granat!
Dobra. Biegniemy przed siebie. Niech on sam przyjmie tego granatu. Raz, dwa, trzy. Rzucamy.
Mam więcej granatów i dymnych!
Podaj, szybko!
Proszę!
Co mnie zabiło? Pancerszak?
Hej, Daniels! Mam dym i granaty!
Rzuć je!
Lecą do ciebie!
Rzucam dym! Rzucam granat dymny!
Co chwilę jakieś trofeum robię. Fajnie by było, jakbym w końcu osiągnął to z dymnymi.
Wjazd zablokowany!
Ja nic nie widzę. To w środku lepiej bronią taką
Oczyścić tę wieżę!
szybko strzelną.
Wskaż wrogów!
To nie wskażę.
Widzę wroga!
O! No, przeskoczę po prostu.
To już wszyscy!
Zbiórka przy Pearsonie, lecimy do Pearsona jak najszybciej.
Te samoloty za chwilę rozwalą most! Musimy przejąć baterie przeciwlotnicze!
Tak jest.
Daniels, Howard! Za mną! Ruchy już!
Wskaż wrogów!
Rób wykryty! Dym i ogień zaporowy! Już!
Sierżancie, wskaż wrogów! Rzucam granat!
Do okopów szybko! Ruchy!
Do okopów.
Musimy przejąć baterie przeciwlotnicze!
To da się to zrobić na luzie.
Daniels, przejmij pelotkę!
Zajmij stanowiska przeciwlotnicze!
Już?
Brońcie mostu! Obrót w lewo! Nie odpuszczaj! Tak! Dobry strzał! Masz go! Na drugiej!
Przegrzało się.
Tak! Dobry strzał! Poradzisz sobie, Daniel! Dziesiątkę, Daniel! Masz go! Obrót w lewo! Prosto w cel! Namierzyli cię, Daniel! Masz go! Prój dalej! Dziesiątkę, Daniel! Na 12! Prosto w cel! Po lewej!
Co się stało? Przecież ochraniałem.
Poradzisz sobie, Daniel! Masz go! Prój dalej! Oberwał i spada! Po lewej! Namierzyli cię, Daniel! Dziesiątkę, Daniel! Prosto w cel! Na drugiej! Nie odpuszczaj! Obrót w lewo! Oberwał i spada!
Dobra.
Świetnie! To nasze samoloty!
Teraz dopiero rzucą na
Wszystko, co mają.
Bydwaj, za mną!
No, dostanę od ciebie ty... Jest. A ja...
Granaty i dymne, Daniels!
A ty chociaż dasz?
Dawaj je tu!
No ten nam da!
Potrzebuję tego dymu, Aiello! Granat!
Dobra. Dostał jeden pocisk, go jeszcze wysadziło.
Szkopy dają nogę!
O kurde! Trochę nas ogłuszyło. Odczep się z tym bagnetem! Ja, że no parę dymnych trzeba rzucić.
Rzucam granat dymny! Granat dymny! Rzucam granat! Wyrzucam granat!
Poddają się!
To koniec.
Za późno.
Koniec.
Tam paru zginęło. Dwóch chyba tylko wyszło. <laughs>
Most jest nasz.
No oczywiście, że nas oczy. My go przyjęliśmy.
Plutonowy Howard.
Chyba jestem panu winny przeprosiny.
Jesteś mi winny sporo więcej.
Zapraszam!
Tworzymy historię, chłopaki. Pierwsi za Renem. Czego się gapisz, Frycu?
<laughs>
Mamy dane o obozach jenieckich w pobliżu. Davis kazał czekać na zgodę, zanim przystąpimy do wyzwalania. Ale sami wiecie, co robić z takimi rozkazami.
Tak jest, sierżancie.
W porządku.
A no to lecimy, no.
Jestem dumny, że nasz pluton pierwszy przekroczył Ren. Konwój zmierza teraz w samo serce Rzeszy. Wojna już niemal wygrana. Nie dla mnie. Nie póki nie znalazłem Zussmana.
Epilog. 4 kwietnia 1945.
Ruszyliśmy z mostu na wschód, przeszukiwać obozy.
Berga, Niemcy.
Myślałem, że wiem, czym jest okrucieństwo. Gówno wiedziałem. Ale jedno jest pewne. Nie sposób zapomnieć tego, co zobaczyłem. Według ocalonych resztę jeńców, w tym Zussmana, zabrano do mniejszego obozu 3 godziny marszu na wschód. Miałem tylko nadzieję, że Zus jeszcze żyje.
Ostatni. Bardziej przypomina obóz pracy.
O kurde.
Chodźcie!
A co tutaj Zussmana?
Coś czuję, że opuścili okolice.
Wszystko popalone. Może tutaj Zussmana nie znajdziemy.
Tam są koszary.
Daniel, ty i Stiles sprawdźcie budynek, a Jelo za mną.
No to w drogę.
Cokolwiek tu się działo, chcieli to ukryć.
No na 100% Stiles. O kurde.
To byli nasi.
Przygotuj aparat. Niech świat się o tym dowie. Traktowali ich tu gorzej niż zwierzęta. Wygląda na to, że byli bici, głodzeni, zmuszani do pracy ponad siłę.
Ja pierdzielę.
Naziści wymordowali naszych z zimną krwią. Ogień piekielny nie byłby w stanie wymazać tych zbrodni.
Tutaj! Pewnie ich śmierć miała być pokazową karą.
Dobra, dalej trzeba iść. Niefajne miejsce.
Zamordowali najsłabszych, tych, którzy by ich spowalniali.
Daniels! Tutaj! Daniels, spójrz na to. Ślady biegną na pola. Właśnie tam musieli ich poprowadzić.
No to idziemy za nimi.
Nie robiłbym sobie nadziei, plutonowy.
Obiecałem Zussmanowi ratunek.
Znajdziemy go, ale nie gwarantuję, że żywego.
Ważne po prostu, żeby znaleźć Zussmana.
Sierżancie, idę na szpicy. Zussman!
Szybko! Strzelaj!
Wszystko w życiu zatacza krąg. Ta wojna, zdarzenia z przeszłości. Zupełnie jakby było mi pisane.
Najwyższy czas wracać do domu, braciszku.
O kurde. On zginął?
Zginąłeś tam wśród śniegów. Wszystko przeze mnie. Cholera. Idę po ciebie, Zus. Nie umrzesz, bracie.
O kurde.
Nie teraz.
Jak najszybciej po Zussmana.
Nie dziś.
Jak jeszcze żyje. Daniel,
Zussman!
ty się nie męcz, tylko biegnij.
Zussman!
Dawaj, dawaj, biegnij. O kur. Zussman, żyjesz? Jaki wygłodzony.
To koniec? Czy ja znowu majaczę?
Co oni ci?
Myślałem, że zostawili nas. Że umrę tutaj całkowicie sam.
Napij się. Już dobrze. Zawsze nade mną czuwałeś, Paul. Tak było pewnie i dziś. Tylko jedno trzyma człowieka na nogach w czasie tej długiej drogi. Bracia broni walczący u jego boku.
Odpowiedzieliście na wezwanie. Z wyżyn i z nizin przybyliście walczyć o pokój i wolność. Dziękuję wam. Cały świat dziękuję. Gdziekolwiek będziecie, pamiętajcie. Już na zawsze pozostaniecie braćmi, bohaterami.
To na tyle, chłopy.
Zussman chciałbym ci to dał.
Tobie się bardziej przyda. Masz dzieciaka.
Dzięki, to dla mnie wiele znaczy.
Będzie dobrze. Panowie? Queens! Wasz syn marnotrawny powraca!
Poradzisz sobie, stary?
Wpadnę do Zussmana.
Sierżancie?
Pan do domu?
Armia to mój dom. A ty co, nie zostajesz?
Już zatęskniłem za Teksasem.
Trzymaj się, farmerze.
Trzymam. Powiem synowi, jak walczyłem u boku Pearsona. Wielkiego wodza i pojeba.
I to jeszcze jakiego?
Jak będziesz w Chicago,
Kiedyś będę.
prędzej to ja pierwszy odwiedzę to twoje całe Longview.
Wpadaj, kiedy chcesz.
Wiesz co? Wtedy jak nas złapali, odebrali nam więcej niż wolność. Choć trzymali więźniów razem, to każdy był sam. Liczyło się tylko to, żeby przetrwać. Ale ty mogłeś wrócić jako bohater. Czemu zostałeś?
Co to za bohater, który nie pomaga? Do końca.
Do końca.
Tej nocy sen skończył się inaczej. Wróciliśmy do domu. Obaj. Ciągle słyszę tamte wilki, Paul. Czasem nawet je widzę, ale nauczyłeś mnie z nimi walczyć. To powinno być twoje. Pokazałeś mi, że bohater ryzykuje wszystko, żeby ocalić swojego brata. Jesteś moim bratem i bohaterem.
Dobra widzowie, to by było na tyle tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie. No jak wam się podobało, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jak tego nie robicie. Będzie naprawdę miło. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w innych grach, bo tą grę już skończyliśmy.